Hejo, z tej strony Springy, a to jest jak na razie teraz już trup. Witam was na dzisiejszym odcinku z Mining Simulatora. A więc jak zauważyliście, ekran wygląda tak, jakbym grał to na telefonie. No i prawda, gram to na telefonie, ponieważ stwierdziłem, że jeżeli będę grał na telefonie, to będę częściej, myślę, że nagrywać i w lepszej jakości niż w poprzednich odcinkach, tak samo jak tak w lepszej jakości dźwięku, tak samo jak w lepszej jakości, co to jest? Okej, lepszej jakości wszystkiego. A więc myślę, że możemy sobie polecieć dalej. Zobaczymy w ogóle, gdzie byśmy mogli pójść. Mam tu generalnie, widzę, że 20 Rebirth coinów. Szkoda, że to nie jest tak jak na telefonie, gdzie mogę sobie sprawdzić, ile mam rebirthów. Znaczy teoretycznie pewnie gdzieś mogę sprawdzić, ale wiadomo. Dobra. Okej, tu są trady. Ja nie chcę się z nikim tradować. Ja nie mam nic godnego uwagi, co by mogli chłopy wziąć. Okej, need. Okej, dobra. A więc. Dobra, sprzedajmy może to, co wzięliśmy, bo po co z tym chodzę? Tak naprawdę. Dobra, 26 tysięcy S. Dobra. A więc lecimy dalej. Generalnie myślę, że już niedługo myślę, że pojawi się ten. Pojawią się odcinki, w którym będę więcej prawdopodobnie Robuxów wydawać. Wcale to nie tak, że będę kupował <laughs> Robux. Dobra, co my tu mamy? The Sandbox. Świat zabawkowy, dobra. Nie, nie chcę. Nie chcę do świata zabawkowego, nie. Nie. Dobra. Sprawdźmy, czy mogę pójść do Foodlandu. Mogę, dobra. No to pójdziemy do Foodlandu. I tutaj zobaczymy, co tu może być. Okej, Jezus Maria. W ogóle mówcie mi, jak to jest z dźwiękiem gry. Bo generalnie wziąłem sobie tutaj mojego tego Mój głośnik, ponieważ normalnie dźwięk z gry się nie nagrywa na urządzeniach Android, co jest według mnie durne, szczerze mówiąc. Więc mówcie mi, jak to ma działać, czy przypadkiem wszystko działa, a ja jestem głupi, czy coś, bo nie wiem. Dobra, to może pójdźmy już dalej w dół, zobaczymy sobie, co tu takiego ciekawego jest. Generalnie myślę, że od tego momentu myślę, że będzie więcej odcinków z Mining Simulatora. Zobaczmy, jakie są questy w ogóle, bo ja nie wiem, ja nie sprawdzałem dawno, nie wiem, jakie są questy. Ok, Lollipop Ore, Gummy Ore, Candy Casey. Ok, Spaceman Steve, Miner Mike. Ok, dobra. No mógłbym porobić te questy, ale myślę, że sprawdzimy sobie dzisiaj tą krainę, tą food, ok, macaroni, dobra. Cyk. Chicken nuggets, dobra. Macaroni. Macaroni to chyba będzie makaron. Myślę, że to będzie kurwa. The mine collapsed and filed in. Okej, super. Zajebiście. No, subcio. Kopalnia się. Co tak czerwono jest, cholipka jest. No. Nie, dobra, ja stąd wychodzę, bo w epilepsji dostanę, ktoś z was może dostanie. Może nie może patrzeć na to. Nie, ja wychodzę. Sprzedaję to i wychodzę stąd. Nie, nie idziemy do Foodlandu. To jest złe miejsce. Dobra. To może do Dinolandu, jeśli oczywiście mogę. Mogę? Okej, you need two rivers. Okej, to czyli nie mogę. Dobra, no to może pójdziemy, to może będziemy się kopać w normalnym świecie, bo czemu by nie? Okej. Okej, ja tu mam czasami jakieś lagi, ale to zrozumiałe, w końcu to jest Roblox. Okej. Okej. Klikamy i idziemy dalej. Dobra.
Dobra, zobaczmy, czy coś się w ogóle zmieniło w tej grze od momentu, kiedy ja ostatni raz w tą grę zacząłem grać. Dobra, zobaczmy kilofy, czy przypadkiem czegoś nowego nie ma. Okej, Power Drill. Okej, jest coś. Za 5000 robuxów, Medical Sky. A to już chyba było, chyba zmienili tylko i wyłącznie ten, jak się nazywa? Kolor i ogólnie skórkę tego. Normalnie to ta kosa już była chyba. Nie jestem pewien. Dobra. Weźmy sobie backpacks, czyli plecaki. Zobaczmy, czy coś nowego tu nie ma przypadkiem. Nie ma. Dobra, ale właściwie mogę sobie kupić lepszy właściwie plecaczek za 700 tysięcy. To co je kupujemy? Kupujemy, a nie, nie za 700 tysięcy. Za 25 tysięcy, bo ja mam 60, 60, 600, to ja mam 600 tysięcy. Więc ja nie kupię za 700 tysięcy. Dobra, whatever. Nie ma chyba sensu tak naprawdę to robić. Myślę, że pieniądze sobie zostawimy na jakiegoś śmiesznego rebirtha. Kto nie lubi rebirthów? Unbelievable. Jezu, jak ja tego nie lubię. Dobra, odejdźmy od tego, żeby mnie już potem nie bugowało w to. Dobra. I idziemy w dół. Grass. Ja sobie może wezmę pierwszoosobowy tryb. Ok, no i kopiemy dirt. Dobra. Cyk. Tak więc, generalnie coś się zmieniło, że postanowiłem, że powrócę do tego kanału i sobie tam zrobię więcej w tym kanale, bo jak zauważyliście sami, na tym kanale była dosyć spora cisza od jakiegoś momentu. Generalnie stwierdziłem, że nie chce mi się już nagrywać Robloxa, tak samo jak na komputerze, tak nawet a jak słyszę w ogóle w jakim to ten w jakiej to jakości jest, to mi się, w sensie na przykład mój dźwięk i tak dalej, to żygać mi się chce, szczerze mówiąc. Zwłaszcza, że próbowałem już znaleźć jakąś apkę do montażu, żebym mógł się pobawić w montażu, typu, nie wiem, powycinać jakieś scenki albo albo w ten osobno głos, osobno grę nagrać. Ale generalnie na komputerze to wiadomo, więcej jest takich fajnych, dobrych za pieniądze niż za darmo. Także no, to mi nie pomagało, więc ten. A ostatnio dostałem nowy telefon i tak sobie kiedyś tak myślałem, no kurde, no nowy telefon, a mogę jakoś fajnie wykorzystać pod względem YouTube'owym. No i stwierdziłem, że powrócę do mojego drugiego kanału, no, gdzie będę nagrywać, gdzie będę normalnie, będę już tak serio nagrywał Robloxa. Jak sam zauważyłem, że był też ten film z Julie. Myślę, że je usunę, żeby nie zaśmiecały kontentu tego kanału. Zwłaszcza, że ten content jest typowo robloxowy, a nie jakiś śmieszny ten FNAFowy. Może kiedyś się pojawi jakiś Brawl Stars, ale nie wiem, jeśli będziecie chcieli, to może, ale nie wiem. Może sobie zrobię nowe konto i myślę, że i na tym nowym koncie będę nagrywać. Nie wiem, może. Jeśli kogoś to interesuje, jak na razie nie będę to mówić, ile mam pucharków, no to możecie pisać, ja mogę wam powiedzieć. Ja ostatnio tak trochę nie za bardzo już gram w tę grę, w sensie w Brawl Stars, ale czasami jak wejdę, no to pogram sobie. Teraz tak jakoś rzadziej mi to idzie, ale myślę, że powrócę kiedyś, nie wiem, zagram sobie. Może to dlatego, bo szkoła się zaczęła i jakoś trzeba ogarniać materiał, który jest co lekcji coraz większy. Jak na razie było mało, ale to pewnie dlatego, że mieliśmy dostać nowe książki i no, długo to zajęło, żebyśmy dostali nowe książki. Nadal właściwie ich nie mamy, tylko dzisiaj z waszej perspektywy nie mam pojęcia. Dostaliśmy ćwiczenia. Także no. Więc jak na razie myślę, że będę miał luz. Znaczy nie aż taki luz, bo zadania domowe oczywiście zadają.
Nawet mam, z tego co wiem, jedną kartkówkę z chemii, z tego co pamiętam, za niedługo. W sensie za 2 tygodnie. Więc muszę się do niej przygotować, więc zapewne nie zdziwcie się, jeżeli po tym odcinku nie będzie filmów. Ale myślę, że jak będę miał już spokój z tym wszystkim, no to myślę, że ruszę sobie jakoś tak z filmami na ten kanał. I myślę, że będę je wrzucać na bieżąco, codziennie. I codziennie dostaniecie dawkę Robloxa. <laughs> Także no. Myślę, że to będzie dosyć ciekawe powrócenie do tej gry, do trybów w Robloxie i tak dalej. Dajcie znać, co o tym myślicie. Ja się oczywiście dostosuję. Oczywiście ile godzin ma być jakiś odcinek, znaczy minut, ile ma być. I myślę, że jakoś to tam wszystko ogarnę. Więc okej, mamy już 13 minut odcinka. Także no. Pokopmy sobie jeszcze troszkę. Myślę, że po tym odcinku będzie, myślę, że też jeśli chodzi o Robloxa, więcej streamów. I pewnie bardziej ruszę z tym wszystkim niż do tej pory. Także no. Dajcie znać temat dźwięku, czy jest dobry, czy muzyka nie zagłusza mojego głosu, czy wszystko jest idealne. No i mamy ten plecak cały pełny. No to sprzedajmy. Milion. Dobra. A ile kosztuje ten Rebirth? Nie trade. Rebirth. Okej, Rebirth jest za 20 milionów. Okej, dobra. Więc myślę, że to by było już na tyle. Ja też muszę to zrobić zadanie domowe, które mam. Dzięki wielkie za obejrzenie. Powiedzcie mi, co sądzicie o Na częstszych odcinkach z Robloxa na tym kanale. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie. Pa, pa.